Jubileuszowy. Po drugie, po raz pierwszy festiwal objęty jest patronatem pana marszałka województwa mazowieckiego. Oprócz tego, jak zwykle, patronatem również objął pan prezydent miasta festiwal, ale tak jest od początku, od pierwszego festiwalu, że prezydent miasta obejmuje honorowym patronatem nasz festiwal. To jest drugi powód. Trzeci powód jest taki, że festiwal w tym roku wpisaliśmy do projektu, który realizujemy jako Ostrołęckie Towarzystwo Fotograficzne razem z Galerią i z Ostrołęckim Centrum Kultury. Projekt, który się nazywa Chwila, moment, życie w obrazie, fotografia i film, i którego partnerem jest samorząd województwa mazowieckiego. Więc to jest kolejny powód. I kolejny też taki, że to jest pierwszy festiwal, który w całości poświęcony jest mieszkańcom Ostrołęki i miastu, a to z okazji takiej, że w tym roku obchodzimy, jak Państwo wiecie, 650-lecie nadania praw miejskich miastu. Dla mnie jest też wyjątkowy, bo jest to ostatni festiwal, którego jestem kuratorem. Na pewno więcej już nie będę kuratorem festiwali fotografii w tym mieście. No właśnie. Tutaj spotykamy się na wystawie, którą mamy dzięki dwóm naszym kolegom, czyli Adamowi Wołoszowi i Sławkowi Panasowi.
Drugi zginął,
Sławek się schował, którzy postanowili powtórzyć w tym roku projekt realizowany w 2000 roku, czyli fotografowanie Ostrołęczan. Nazwaliśmy to, ja nie pamiętam, jak się nazywał pierwszy projekt dokładnie, ale chyba Ostrołęczanie, nasz portret, chyba tak się nazywał. Albo Ostrołęczanie początku Nowego Wieku, jakoś tak to było. Chyba 2000.
Turbo diesel.
I ja wiem, że oni się nosili z powtórzeniem przez wiele lat. Mówili o tym, że będą.
Już nawet występowaliśmy w radiu, prasie i telewizji.
Tak. I mieli zamiar, ale jakoś zawsze brakowało motywacji do tego, żeby jednak wziąć te aparaty, stanąć i zrobić. I w tym roku, kiedy zdecydowałam się, że jednak festiwal będzie poświęcony właśnie miastu, zadzwoniłam do Adama i zapytałam, czy nie zechcieliby tej akcji powtórzyć. I to był taki bodziec.
Ja się głupio zgodziłem.
<laughs> I on się głupio zgodził, tak. No ale dzięki temu mamy kolejną porcję portretów mieszkańców i wystawę. Adamie, ja poproszę Ciebie i Sławka tutaj, autorów. Sławek, nie chowaj się za panów wysokich z tymi aparatami.
Ja niemedialny jestem.
Pokaż się, nie wszyscy Cię znają, chodź pokaż się. To są autorzy zdjęć i mam nadzieję, że sami...
Mam nadzieję, że sami zechcą nam opowiedzieć o tym projekcie. Ja tylko powiem, że wyprzedzę troszeczkę, powiem, że wernisaż wystawy Ostrołęczanie nasz portret 2000 przecież tu będzie.
A, dobra.
<laughs> Nie?
Czyli nie będzie.
My nie możemy kupować alkoholu teraz jako instytucja kultury, więc stąd soczki. Zapraszam panowie.
Nie, ja powiem.
To rzecznika prasowego.
Dobrze, dobrze, to poprosimy.
Wiecie co, bo ja się podzielę takimi osobistymi bardzo spostrzeżeniami a propos tej wystawy. O zdjęciach jakie są, każdy widzi. Natomiast w związku z tym całym projektem to mam szereg takich refleksji, które myślę, że mogą być ciekawe. Pierwsza refleksja to była właśnie taka, że wcale nie jest łatwo się zebrać do kupy, żeby coś takiego zrobić, mimo że by się wydawało, że nie ma w tym nic trudnego. Jak się okazuje, nie jest najtrudniejsze sfotografowanie, najtrudniejsze jest skłonienie kogoś do tego, żeby się dał sfotografować. Tak? Poza tym też nie zależało nam na tym, żeby to były zdjęcia do legitymacji albo do wizy radzieckiej, tylko żeby coś na tych zdjęciach się działo, co jest kolejną trudnością, bo większość z ludzi, która przychodziła, miała kilka wypracowanych gestów. Tak, tak, no tak nie, ale, <laughs> no ale mniej więcej w ten sposób. I to sprawiało trochę problemu. Jak dzwoniłem do Sławka, to go, prawdę powiedziawszy, Sławek nie, Bogu ducha winien, do końca nie wiedział, że ja się zgodziłem, że z Jolką się ugadałem na tą historię. A że nie miałem za bardzo czasu, to przeciągałem to do ostatniej chwili, tak, mając jakby też w głowie ściśle poukładane, jak to powinno wyglądać, żeby to zadziałało.
Długo, tak.
I tak naprawdę Sławek chyba był trochę załamany, jak mu powiedziałem, że to już jest, że tak powiem, zakontraktowane i trzeba to zrobić. Ale potem myślę, że dla mnie przynajmniej, nie wiem jak dla Sławka, takim trochę motorkiem było, jak żeśmy zeszli do niego do piwnicy i wyciągnęliśmy zdjęcia z poprzedniego tego projektu, zaczęliśmy je oglądać, no i nam szczęki poopadały. No takie zdjęcia jak te, a jednak ogląda je się, no jest tam siła. Ta ludzka gęba, ona jednak coś w sobie ma. Zwłaszcza, że tam się nam też udało parę takich zdjęć nietypowym mieszkańcom zrobić. Poza tym zobaczcie, wokół tych zdjęć, w zasadzie Jakby tak wziąć każde z tych zdjęć i dojść do tej osoby sprzed 23 lat, to można no, całe historię zapisywać. No, na przykład to zdjęcie występował ten pan, występował z tą panią, tylko ta pani miała ile? 3 lata?
Dwa, gdzieś tak jest w tych granicach.
2 lata, tak? Tutaj jest Ola ze Sławkiem, 23 lata. Wyglądają tak samo, to nawet można te zdjęcia tam zamienić.
Porównywać.
Tak, i było kilka takich ludzi, którzy przyszli, żeby jakby uwiecznić się po raz drugi. Ja sam w sobie zadaję pytanie, dlaczego przyszli? Dlaczego, tak? I nie odpowiem na to pytanie, bo myślę, że każdy, który się tutaj fotografował, być może jakieś takie odpowiedzi będzie miał za parę lat. Część ludzi, co na to zwróciłem uwagę, to w ogóle fotografowała się, jak ja mówiłem, że 23 lata temu, to dla niektórych jest naturalne, że my za 23 lata temu znowu zrobimy tą wersję.
No życzymy.
No nie wiem, znaczy ja chyba nie.
A dlaczego nie?
<laughs> Ale może ktoś by wziął ten temat. I teraz też miałem jeszcze jedną refleksję. Czy to jest dobrze, że nie zrobiliśmy tej akcji w 2010, w 2020, w 2030? I sobie powiedziałem, że nie, że tak naprawdę te 23 lata temu, te 3 lata to jest tak olbrzymi szmat czasu, że naprawdę zmiany, które zaszły, są olbrzymie. Chociażby tak olbrzymie, że części z ludzi, którzy byli fotografowani, już nie ma, tak? I teraz...
A niektórzy, zdradzę ci tajemnicę taką słodką, zapomnieli, że ich fotografowałeś 23 lata temu.
No i co ja na to powiem? No?
A w tym roku też się sfotografowali.
A, no widzisz, no to jeszcze powiem wam, że też w okolicach tego, jak to robiliśmy, zaczął się taki ruch.
<laughs>
Nagle jacyś ludzie zaczęli przysyłać mi zdjęcia na Facebooku, że ja nie mam oryginału, bo coś tam. Bo nagle się okazuje, że te takie przypadkowe zdjęcia gdzieś tam chlapnięte, znaczy przypadkowe, no część ludzi przyszła z